Przez pół roku każdą sobotę poświęcali na dokształcanie się, dobrowolnie i z ochotą, bo wiedzieli, że nie tylko pozwoli im to rozwinąć swoją pasję, ale też da ogromną przewagę na rynku pracy. Uczniowie klasy o specjalizacji mechanik lotniczy z Zespołu Szkół Samochodowych w Gliwicach otrzymali dziś certyfikaty potwierdzające kwalifikacje zdobyte dzięki unijnemu projektowi Inwestycja w przyszłość.
Tymi certyfikatami możemy iść na lotnisko cywilne. Na tym lotnisku dostaniemy okres miesiąca czasu na, za, na, na zaaklimatyzowanie się na lotnisku, na pracę i możemy wypisywać papierki odnośnie załadunku samolotów towarem cargo, towarem niebezpiecznym, no i to wszystko. I w ramach jeszcze Unii Europejskiej dostaliśmy teoretyczny kurs P P L A, czyli licencji lotniczej.
Brzmi nieskomplikowanie, ale w rzeczywistości certyfikaty, jakie otrzymali dziś uczniowie, dają im ogromne możliwości.
Uczniowie przechodzili sześć rodzajów kursów. Część kursów były to kursy stricte informacyjne, mające podnieść tylko i wyłącznie ich kompetencje. Jeden z kursów, wykonywany wspólnie z Aeroklubem, było to szkolenie teoretyczne do licencji pilota turystycznego. Licencja pilota turystycznego jest to pierwszy etap w ogóle w karierze każdego pilota. Następnie ci uczniowie, którzy będą chcieli kontynuować tą drogę, wielu z nich na pewno chce, wielu z nich się po tych zajęciach dopiero tą pasją zaraziło, mają już to ułatwione, mają dużo pieniędzy zaoszczędzone. Zrobili to szybko, bo w wieku zaledwie szesnastu lat, więc teraz droga przed nimi stoi otworem, jeśli o to chodzi. Część kursów były to kursy z pogranicza prawa lotniczego lub kursy z, dotyczące przepisów transportu lotniczego. Są to również kursy akredytowane czy uznawane. Program zatwierdzony jest przez Urząd Lotnictwa Cywilnego. I tutaj już, jeśli ktoś by chciał sprawdzić, spróbować pracy czy swoich sił w cargo, czyli w obsłudze naziemnej towarów, to to po prostu daje im na to uprawnienia do obsługi takich towarów.
Uczniowie, którzy brali udział w projekcie po ukończeniu szkoły, otrzymają tytuł mechanika lotniczego. Wybór takiego zawodu dla większości z nich nie był przypadkowy.
Taki kurs jakby potwierdza te przekonanie, że to jest akurat te miejsce, że to nie jest technikum gastronomiczne czy jakaś tam szkoła zawodowa. A po drugie daje możliwość wykonywania jakichś zawodów. Otrzymujemy certyfikaty, które w świecie lotnictwa są niezbędne do wykonywania różnych czynności.
Aby kurs w Zespole Szkół Samochodowych mógł się odbyć, niezbędne było natomiast zaangażowanie dyrektora szkoły Mariusza Kucharza.
Gdy dwa lata temu otwarliśmy klasę lotniczą, miałem świadomość, że gliwickie lotnisko, które jest w fazie dopiero planów rozbudowy, nie jest zbytnim magnesem do przyciągnięcia nowych uczniów do szkoły. Dlatego od początku starałem się w taki sposób kreować zajęcia pozalekcyjne, aby uczniowie nie zniechęcili się do tego, co w przyszłości mogą później robić. Stąd pomysły najpierw na kursy szybowcowe, spadochronowe, natomiast gdzieś rozglądałem się cały czas za możliwością podniesienia ich kwalifikacji zawodowych, stricte zawodowych jako mechaników lotniczych. Możliwość ta wyniknęła z, z projektów unijnych, w ramach których nasi uczniowie właśnie mogli zdobyć certyfikaty pozwalające im kiedyś osiągnąć uprawnienia P L L A, czyli licencję lotniczą.
Jak się okazało, nie tylko tematyka, ale też sposób prowadzenia kursu zachęcił do niego uczniów.
W trakcie szkoleń e, otrzymywaliśmy e, wiedzę e, w formie elektronicznej, prowadziliśmy notatki. E, bardzo jestem zatysfakcjonowany sposobem, w jaki przekazywana była nam wiedza.
Ja...
E, po, po zajęciach szkolnych odbywały się kursy i to miało troszeczkę inną postać niż takie normalne lekcje w szkole.
Na lotnisku mieliśmy zajęcia związane z budową samolotów, to też tutaj w ramach kursu. No i było wytyczone dwadzieścia godzin przy samolotach, dosłownie obchodziliśmy samolot i nasz trener pokazywał nam wszystko związane z samolotem, począwszy od silnika, poprzez płatowiec, kończywszy na awionice.
Trafiliśmy na swoistą niszę. Najbliższa szkoła lotnicza to jest Bielsko i Będzin. Aglomeracja śląska jest na tyle duża, że nawet właśnie przyjazd z Piekar Śląskich czy z Siemianowic nie jest problemem, jeżeli tylko uczniowie chcą i mają możliwość realizować swoje pasje zawodowe. Poza tym mam świadomość, że bliskość lotniska, my raptem jesteśmy pięćset metrów od lotniska gliwickiego, to również magnes, który przyciąga.
Kurs był dla przyszłych lotników poważnym egzaminem sprawdzającym ich zaangażowanie.
Musieliśmy się pozbyć każdej soboty przez pół roku, co sobotę byliśmy w Gliwicach. Wiele z nas bardzo daleko dojeżdża, a mimo wszystko o ósmej godzinie musieliśmy być w sobotę i w niedzielę, także to nie tylko, że w czasie szkoły, ale też poza szkołą i w każdą sobotę, także to było awaria.
Ale oprócz tego, że to było wyrzeczenie, to miało również jakąś pewną formę e, przyjemności, ponieważ e, jesteśmy poniekąd nie tyle co uczniami, też tyle, o ile też pasjonatami lotnictwa, a jakikolwiek kon, e, kontakt z lotnictwem, takim żywym lotnictwem jest dla nas e, formą przyjemności.
Przyjemności, która jest niezwykle kosztowna i prawdopodobnie, gdyby nie ogromne dofinansowanie ze środków unijnych realizowanego przez firmę Syntea projektu Inwestycja w przyszłość, dla znacznej liczby uczniów niedostępna.
Jeśli chodzi o finansowanie tego projektu, w osiemdziesięciu siedmiu procentach było to finansowane faktycznie ze środków unijnych, natomiast w dwunastu procentach, dwanaście przecinek siedemdziesiąt pięć było to finansowane ze środków publicznych, ze środków państwowych. Dokładnie to było zapisane w projekcie jako wkład własny i ten wkład własny to były niematerialne sale.
Inwestycja w wykształcenie zawsze się jednak opłaca, a wysiłek, jaki zarówno organizatorzy, jak i uczestnicy kursów w projekt włożyli, za kilka lat zaowocuje dobrze wyszkoloną i profesjonalną kadrą na polskich i europejskich lotniskach.